Cześć, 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 ja jestem Posejdon i witam was dzisiaj w Brotato. Zagramy sobie w Brotato, zagramy sobie dzisiaj rybaczkiem. Rybaczkiem, który jest dosyć trudną postacią dla chciwych osób, która chciał, które chciałyby wymaksować sobie postać tak bardzo jak się da, tyle ile się da obrażeń mieć. No ale nie zawsze się da wszystko mieć. Sobie obrażenia z siekacza, gdyż mamy przynętę. osiem procent do obrażeń dostajemy. Zajebiście, nie? Ale pojawią się wrogowie. Plus dwa do zbierania jeszcze dostajemy dzięki temu, nie? Więc to jest plusik. Dodatkowo weźmy sobie to i weźmy sobie trzy przynęty. Trzy przynęty to jest dosyć sporo, gdyż pojawi się tego od cholery. E, no, od cholery. Teraz jest ok, bo dodają nam ile? Po jeden obrażeń, nie? Jeden obrażeń to nie jest tak dużo. Ale z każdą kolejną falą będzie coraz więcej obrażeń. Jest coraz trudniej przetrwać. I dlatego no jest ciężko. Jest ciężko, jeżeli chce się brać więcej przynęt, jest bardzo ciężko. Łatwo się bardzo wywalić. Weźmy sobie to, weźmy sobie dystansowe. Rewolwer, przynęta jedna, przynęta druga i na tym sobie zakończymy. Tak, zakończymy sobie na tym. Dwie przynęty i dwa rewolwerki. I myślę, że będziemy sobie brać po dwie przynęty. Bo inaczej nie ma sensu, nie? Tu moglibyśmy może ewentualnie wziąć trzy. Ciężko jest określić, bo jeżeli ma się więcej obrażeń, to jesteśmy w stanie ich wybić, nie? Zanim tam nas wybiją. Ale jest to bardzo ciężko określić, zwłaszcza że pojawiają się losowo. Ilość jest mimo wszystko losowa. Się losowa, jest taki zakres, nie? Z tego co zauważyłem, ten, jak masz jedną przynętę, może się pojawić powiedzmy albo połowa tego, albo e, weźmy sobie to. Albo więcej, nie? Albo dwa razy więcej, albo połowa tego, co się zazwyczaj mniej więcej pojawia. To jest dosyć losowe. To nieprzyjemne w tym. E, pistolet. Włączymy rewolwery. I zaczynamy. E, postać ma dodatkowo pięć H P-ków, nie? Miło, pięć H P. Fajna rzecz. I bez tego byłoby tu bardzo ciężko, według mnie, bez tych pięciu H P-ków. I do tego jest minus jeszcze dodatkowy. Ale to zbieranie nam za przynęty nadrabia ten minus. Mamy ma mniej materiałów, nie? Jak widać, leci ich troszkę mniej, tak jak zazwyczaj. A pięćdziesiąt procent, nie? pięćdziesiąt procent zwykłych materiałów. Ale z tym sobie jakoś przeżyjemy. Poradzimy sobie. Dobra, ładnie. Skoro te dwa poziomy nie weszły. Myślę, że unik możemy wziąć. To weźmiemy, zbieranie bierzemy. I tak. Ceny przedmiotów tak. I ja bardzo chętnie bym wziął obydwie te rzeczy. Ja mógłbym to zrobić. I to tak zrobimy. Chociaż trochę się boję, bo myślę, że dwa siekacze to może być mało.
Dobra, mamy fioletowego siekacza, który ma osiemdziesiąt procent szansy na tego. Mam nadzieję, że to osiemdziesiąt procent odda. A, jedną przynętę wzięliśmy, dobra, to nie jest tak źle. A jak widzicie, już zadaje nam w cholerę dużo obrażeń. Eee, ten pocisk jeden, nie? Jakiegoś armorka myślę by się przydało zgarnąć. I trochę nam zredukował. I to koniecznie. sześć procent szansy na unik, więc to też może nam troszkę pomóc. sześć procent to jest niewiele, ale może uratuje nam dupę. W ostateczności gdzieś tam potem. Uh. Tak to jest prosto, banalnie prosto wręcz. Zasięg. Nie potrzebujemy zasięgu, weźmy szczęście, tak. Roll. A regeneracja. O, siekacz miło. Weźmy przynętę jedną. O! Ho, ho, ładnie. Weźmy sobie dwie przynęty. I szczęście sobie zatrzymamy. A problem jest w tym, że ja nie potrafię tego unikać, mi się wydaje. Te... Ktoś troszkę bardziej ogarnięty mógłby ten, ale to jest dlatego, ja się przestawiłem w tej grze, że no te kropki tak naprawdę nie trzeba ich unikać, zazwyczaj nie zadają takich obrażeń. To nie kon-, jest to po prostu niepotrzebne, nie? Nie pamiętam, czy wziąłem dwie, czy jedną przynętę w końcu. Bo to wyglądała jak jedna przynęta. Ale to może być tak przez obrażenia, które mamy. Obrażeń mamy dużo. Bardzo dużo bym powiedział nawet. Dobra, zobaczmy sobie, jest szósta fala. Nie, szczęścia tu nie potrzebujemy. Z czego to jest walka wręcz? Dystansowe dwa, ok. Mamy dziesięć przynęt. No to jest ok. To przynęta. Kolejna przynęta. Rewolwerek. Rewolwerek kusi. No ale niestety. Trzeba ginął po jednym trafieniu. Możemy to wziąć, żeby się tylko tego pozbyć. Wyssanego życia możemy wziąć. Zawsze trochę regeneracji będziemy mieć. A obrażeń od żywiołów nie będziemy szukać. Tak, na spokojnie, dwie przynęty. Mamy siódmą falę. Więc trzeba chodzić i zabijać te gnojki, co się respią. Dodatkowo, kolejne zmartwienie, nie? Armora. Armora zgarnąć. Z pięć armora i będzie git. A mamy obrażeń, żeby ich zabijać, to nie jest źle. Nie trzeba się tak martwić. Ale zdecydowanie armora, ewentualnie H P więcej. Nie. Bo jest ciężko. Dużo obrażeń dost-, w sensie jest ciężko, bo dużo obrażeń dostajemy, nie? Jak ktoś do nas wejdzie, to jest kaplica troszkę. W cholerę obrażeń. Na bossie, jak będziemy mieć bossa, to on nas zmiażdży. My go nie zdążymy zabić, zanim on nas zabije.
Plus siedemdziesiąt dwa, to ładne zbieranie jest. <laughs> No to byłoby spoko, ale nie teraz. Za mało H P. Plus dwa dystansowych obrażeń, jasne. Zbieranie. No to jest kuszące, nie powiem. Dobra, weźmy to. Zbieranie. Rewolwer kolejny szary. No nie, roll. E, szybkości. Weźmy tą szybkość, ona się może przydać. Te cztery procent niby nie jest dużo, ale mogło się przydać. Ta, regeneracji też nie mamy dużo, ledwo się regenerujemy. Cokolwiek. Mało przeciwników, albo mi się wydaje jest. Bardzo jakoś tak pusta ta mapa. To pewnie przez bo tu ci duzi mieli, oni się mieli stakować, a jak zabijam, zanim cokolwiek się stanie, nie? Bo obrażeń mamy, mamy sporo w miarę. O dobra. Narzekałem, że przeciwników mało. Jest ich dużo już. O, podrzewko. No, coś tam się regenerujemy niby. Nie tyle, ile bym chciał, ale coś tam się regenerujemy. I właśnie umarliśmy. Dwa trafienia i całe H P poszło. E, trzy armora. siedemnaście procent. dwanaście procent obrażeń, tak. E, tak i tak. I roll nam nic nie daje. Dziewiąta fala, to na tej dużo zarobimy sobie. Jedną przynętę niestety tylko zgarnęliśmy, to nie fajnie akurat. Nie, jakoś tak mało przeciwników. Mi się wydaje. Nie wiem, jestem pewien, czy to na pewno najtrudniejszy poziom. Tu... Nie no, najtrudniejszy, bo inaczej nie byłoby tych opancerzonych. Ani ten. Bo gramy w tym najtrudniejszym, nie? Na innym nie ma... Nie ma po co grać po prostu. Tam na początku trzeba, a tak to... No nie ma po co. Jest po prostu tam za łatwo, nie? Za łatwo, za nudno tam jest. Ciekawe, czy specjalni przeciwnicy są inni, nie? Na najłatwiejszym poziomie trudności. Niebezpieczeństwa to się chyba nazywało, nie? Tutaj drzewko. A, skrzynka nie wyleciała. Lipa. Ile kaski dostaniemy? Bo nie pamiętam, ile zbierania mamy. Stówkę? No, coś takiego. dziewięćdziesiąt. Dwa dystansowe. Bardzo chciałbym to wziąć, ale nie mogę. I tu też bardzo bym chciał to wziąć, ale nie mogę. Dwa pancerza mogę wziąć. Ile mam tego pancerza? pięć. dwadzieścia pięć procent. To już jest ok. Sobie przynętę jedną. Co my tu mamy? Na dwunastej mamy bossa, tak? Pistolet, jasne. Regeneracja jasne. H P jasne. I druga ta, jasne.
O, wyrzutnia rakiet. Wyrzutnia rakiet jest ciekawa. Tutaj rewolwer. To sobie zatrzymamy. Ja bym wyrzutnię rakiet sobie kupił. Sobie kupił ją za na przykład rewolwer albo za pistolet. Pistolet bym ulepszył, albo rewolwer bym ulepszył. I wyrzutnię rakiet wziął. No co prawda nie ma dużego tego e, atak speedu, ale walnięcie ma. Unik wszedł, ładnie, dobrze. Ten unik coś tam oddaje. Niedużo, ale coś tam oddaje. Tak, regeneracja H P poprawić i będzie w miarę okej. H P dużo nie mamy, ale regenerację poprawimy, to będzie spoko. Unik sześć procent też nie jest dużo. Uch, uch. Unik, unik. Let's go. Góra, góra, góra. Dobra. Tu, o. Skrzynkę. Gdzie mi zniknął ten chłopek? Straciłem go z oczu. Chłopa ze skrzynką. O, jest. Dobra, udało się skrzynkę ogarnąć. Taki bonusik mały. Atak speeda nam brakuje. Zdecydowanie. dziesięć szans na trafienie na krytyka. Gdzie mamy szansę na trafienie na krytyka? Gdzie to było? Yy, ba, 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 ba. Jestem ślepy, nie widzę tego. A, mamy zero, to przetwórz. Hmm, dwa obrażeń, nie. Unik, spoko. No trzy dystansowe. To trzy dystansowe, nie? Dobra, zaczynamy sobie od tego. I teraz tak. Połączyłbym ten rewolwer. Wziął to. Wziął to. A siekacz. Jasne, że chcę siekacza. O, i to jest drugi chyba, nie? Tak, chyba tak. To weźmy sobie. Jej drugi. I tu nie ma nic, nic. Co ja mogłem rolnąć i wziąć jeszcze jedną. No. Mogłem zdecydowanie. Unika pozbierać można by jeszcze troszkę, nie? Uniku. O ile mamy? dwanaście procent. Te uniki czasami siadają już. Jakby to zwiększyć jeszcze do... No do tych trzydziestu, czterdziestu. To byśmy dosyć często mieli te uniki. Trzeba pracować nad tą defensywą, bo obrażenia cały czas mamy tak naprawdę coraz większe. Z każdą rundą te osiem procent dostajemy. osiem procent nie wydaje się dużo, ale osiem, w sumie szesnaście jak bierzemy po dwie, nie? Tak naprawdę więcej.
O, tu skrzynka, no nie było skrzynki, poważnie. szesnaście procent to jest trochę jest. I jeszcze to się tak kumuluje, nie? Z rundy na rundę coraz więcej, więcej, więcej. E, jasne, zabierzemy. To nie. E, H P. Z dwa szanse na unik. Mam siedemnaście. No nie, nie będę tego brał. Sobie drugie. Szczęścia. No szczęście. To dwa procent obrażeń. dwa procent obrażeń to nie jest dużo. H P. Tak. Roll. Dwa pancerza. Jasne, że chcę dwa pancerza. I sobie zaczynamy. Zobaczymy jak z tym bossem. Czy uda nam się go przetrwać, czy nie. Myślę, że może być ciężko z bossem. <laughs> Bardzo ciężko bym powiedział nawet. Oho. To chyba nas koniec będzie. Staliśmy zapędzeni do kosiego rogu. H P. Cokolwiek się zregenerować. Jestem na hita chyba, nie? Pod drzewko, dobra, heal. Uciekamy w kierunku drugiego, na heal, dobra. Tu heal. Aj, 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 nie udało się. No nic. Dzięki za obejrzenie. Myślę, że poszło nam nie najgorzej. Prawda, nie dało się przetrwać, ale tak sądziłem, że tak będzie. No tej regeneracji nam zabrakło jakiejkolwiek. Jakbyśmy mieli regeneracji na dziesiątce, to myślę, że by się udało. A pancera w miarę mieliśmy. Uniki nie siadły, jakby siadły uniki, to też by było inaczej, nie? Ale dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, cześć i siema.